W legendarnej La Manchy żyli sobie Alfonso, Pancho i Victoria.
Cześć!
Łobuziaki zawsze gotowe na wielką przygodę.
Dzieciaki, chodźcie na dwór, musicie to zobaczyć!
Do miasteczka zbliża się groźna burza.
To nie burza, to straszliwy burzowy olbrzym!
Monolith Films przedstawia
Ruszajmy w drogę! Pokonamy olbrzyma razem!
Chyba żartujesz.
Gotowi?
Gotowi.
Niestraszne im wichury,
Uwaga!
Obce agentury i olbrzymie kreatury.
Ile ten wóz pali?
Oni mierzą wysoko.
Och, martwię się o dzieci. Nikt nie wie, gdzie są.
Co? Eee! Uratujemy wioskę!
Ruszajmy w dal!
Staniemy się bohaterami!
Złap mnie za rękę!
Łowcy przygód. Tylko w kinach.